Księga Micheasza, rozdział piąty.
Księga Micheasza, rozdział piąty. Ale ty, Betlejemie Efrata, najmniejszy z okręgów judzkich, z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władcą Izraela. Początki jego od prawieku, od dni zamierzchłych.
To proroctwo Micheasza wypełniło się w osobie Jezusa Chrystusa, kiedy przyszli do Heroda mędrcy i powiedzieli, że urodził się wielki król żydowski. Herod zapytał się uczonych w piśmie, gdzie ten władca Izraela się urodzi. Oni wtedy przytoczyli właśnie ten tekst. Miasto Betlejem zostało nazwane Efrata, bo zanim nazwano je Betlejem, tak właśnie się nazywało. W drodze do Efrata Rachela, żona Jakuba, urodziła Beniamina i umarła po porodzie. Było w Izraelu jeszcze jedno miasto, które nazywało się Betlejem. Leżało w dziale pokolenia Zebulona. Także kiedy Micheasz napisał o Betlejemie Efrata, to wiadomo było, o które Betlejem chodzi. Te słowa, które tutaj przetłumaczono, początki jego od prawieku, można też przetłumaczyć początki jego od dni wieczności. Ten król, którego narodziny Micheasz tutaj zapowiadał, na pewno nie mógł być zwykłym człowiekiem. Obojętnie jak tłumaczyć ten tekst, na pewno Micheasz stwierdzał, że ten ktoś istniał przed swoimi narodzinami, a być może nawet istniał od zawsze.
Dlatego wyda ich aż do czasu, gdy ta, która ma porodzić, porodzi. Potem resztka jego braci wróci do synów Izraela. Będzie stał mocno i będzie pasł w mocy Pana, w chwale imienia Pana swojego Boga. Wtedy będą mieszkać w spokoju, gdyż jego moc będzie sięgać aż po krańce ziemi.
To, co tutaj Micheasz napisał, można rozumieć tak, że wkrótce potem, jak Mesjasz urodzi się, Izrael stanie się mocarstwem, wszyscy Żydzi powrócą z wygnania i nie będą się obawiać żadnego wroga. Tak się nie stało, ale gdyby Żydzi uwierzyli w Jezusa, mogło się tak stać. Kiedy Jezus zaczął nauczanie, mówił, że przybliżyło się Królestwo Boże. Żydzi zlekceważyli to, więc przestał mówić o Królestwie Bożym i zaczął mówić o Kościele. Bóg wiedział, jak będzie, wiedział, jak Żydzi zareagują na Mesjasza, ale chciał, żeby było inaczej i mogło być inaczej, gdyby naród wybrany dorósł do swojego zadania.
I on będzie pokojem.
Gdy Asyryjczycy wpadną do naszego kraju i wkroczą do naszych pałaców, wtedy wystawimy przeciwko nim siedmiu pasterzy i ośmiu książąt z ludu. Ci ogołocą kraj asyryjski mieczem i kraj Nimroda dobytą bronią. Tak wyratują nas od Asyryjczyków, gdy ci wtargną do naszej ziemi i będą stąpać w naszych granicach.
Kiedy Micheasz pisał te słowa, Asyria była największym wrogiem Izraela. Prorok chciał powiedzieć swoim rodakom, że ten władca, którego narodziny zapowiada, może dać im taką moc, że niewielu Żydów będzie w stanie pokonać potężne państwo. Ten władca nie tylko będzie w stanie zapewnić pokój Izraelowi, ale będzie pokojem. W liście do Efezjan w drugim rozdziale, w czternastym wierszu Paweł nazywa pokojem Jezusa. To jest nawiązanie do Micheasza.
Potem będzie resztka Jakuba wśród wielu ludów, jak rosa, która pochodzi od Pana, jak obfite deszcze na zieleń, która nie czeka na ludzi ani nie pokłada nadziei w synach ludzkich.
W Izraelu ziemia jest bardzo żyzna i klimat bardzo dobry do uprawy roślin, ale brakuje wody. Jeśli tylko jest woda, to wszystko rośnie. Tutaj Micheasz porównuje tę resztkę Izraela, tych Żydów, których Bóg sobie wybierze i wychowa, do rosy i do deszczu, czyli tam, gdzie oni się pojawią, wszystko zacznie rosnąć, wszystko zacznie się rozwijać. Te narody, które tego doświadczą, będą wiedziały, że to Bóg działa poprzez tych ludzi.
I będzie resztka Jakuba między narodami wśród wielu ludów, jak lew między zwierzętami leśnymi, jak szczenię lwie wśród stad owiec. Gdy wtargnie, to zdepcze i rozszarpie, i nikt się nie uratuje. Gdy podniesiesz rękę na swoich wrogów, wszyscy twoi nieprzyjaciele będą wytępieni.
Lew był najgroźniejszym, najpotężniejszym drapieżnikiem, jakiego Żydzi znali. Żadne inne zwierzę nie było w stanie z nim walczyć i pokonać go. Podobnie owce nie są w stanie pokonać nawet młodego lwa. Podobnie żaden inny naród nie będzie w stanie walczyć z tym Izraelem przyszłości, którego zapowiada Micheasz. Będzie on w stanie pokonać i wytępić każdego wroga.
W owym dniu, mówi Pan, wytępię twoje konie spośród ciebie i zniszczę twoje rydwany, i zburzę miasta twojej ziemi i zwalę wszystkie twoje twierdze, i wytrącę czary z twojej ręki, nie będzie także u ciebie wróżbitów. I zniszczę twoje bałwany i twoje posągi spośród ciebie, i nie będziesz się już kłaniał dziełu rąk swoich. I powyrywam twoje święte drzewa spośród ciebie i zniszczę twoje miasta. I tak w zapalczywym gniewie wywrę zemstę na narodach, które nie były posłuszne.
Na razie jednak Izrael jest narodem nieposłusznym Bogu. Oddaje się czarom, czci bożki, stawia sobie ich posągi i sadzi święte gaje. Dlatego Bóg sprowadzi na nich wrogów, którzy całkowicie zniszczą twierdze, które Żydzi zbudowali, pokonają ich wojska i wielu z nich zabiją. Dopiero to położy kres bałwochwalstwu i Bóg zacznie wychowywać tych, którzy przeżyją, żeby mogli stać się tym wspaniałym narodem w przyszłości.
Znowu widzę przygnębioną twarz, znowu widzę zasmucone oczy, zagubiony wśród codziennych spraw, z tysiącem problemów znowu walkę toczysz. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz? Czegoś chciałeś ze wszystkich sił, tyle planów powiązałeś z tym, aż tu nagle mówisz straszny pech, wszystko inaczej potoczyło się. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz?
Tyle pragniesz, tak byś wiele chciał, gonisz szczęście, co ci wciąż ucieka, krzyż codzienny chciałbyś rzucić sam. Złościsz się, a Bóg na ciebie czeka. Uśmiechnij się, wiesz, Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem Mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz?